Tajemnica wcielenia to klucz, który chciałbym dzisiaj zaproponować. Klucz, którym chcemy wejść w temat kontemplacji. I co nam mówi tajemnica wcielenia? To, że Bóg naprawdę stał się człowiekiem i to, że Słowo Boże naprawdę stało się ciałem i w związku z tym Jezus pokazuje nam, jak przeżywać człowieczeństwo. I oczywiście w naszym człowieczeństwie mamy bardzo dużo różnych sfer, ale dzisiaj chciałbym się skupić troszeczkę na sferze emocjonalnej, psychicznej. I Jezus też tę sferę miał. Dlaczego to jest tak wa- bardzo ważne? Dlatego, że bardzo często popełniamy taki błąd, jak to mówi diakon Marcin Gajda. Popełniamy taki błąd, że robimy na odwrót niż trzeba. Mianowicie bardzo dużo sił skupiamy na tym, że, żeby stłumić emocje, żeby nie czuć, a myśli idą w samopas, szaleją, a trzeba nam robić zupełnie inaczej. Pozwolić emocjom być, pozwolić sobie czuć, pozwolić, żeby emocje były nazwane, żeby wybrzmiały, żeby o czymś ważnym nas poinformowały, żeby były zaopiekowane, nazwane, wyrażone, a nad myślami trzeba nam pracować. To już innym razem, nie wiem, czy przed wakacjami to zdążymy, jeśli nie, to po wakacjach, będziemy sobie o tym mówić, jak pracować nad myślami. Natomiast dzisiaj chciałbym dostarczyć troszeczkę argumentów, dlaczego tak ważne jest czuć i dlaczego ta sfera, powiedzmy emocjonalna, jest nam bardzo potrzebna i bardzo jest duża potrzeba, żeby się nią zaopiekować, bo jak jej nie zaopiekujemy, ona będzie niszczyć naszą modlitwę, będzie niszczyć naszą kontemplację. No i zobaczmy, jak to było u Jezusa. Jezus oczywiście przeżywał całą gamę różnych emocji, i radość, i, i wzruszał się, i płakał, i smucił się, i wykrzyczał na krzyżu: Boże, czemuś mnie opuścił, i złościł się, przewracał stoły w świątyni. Natomiast dzisiaj chciałbym pokazać Jezusa, który przeżywa trwogę i lęk. Ewangelista Mateusz notuje: wziąwszy z sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, począł się smucić i odczuwać trwogę. Wtedy rzekł do nich: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną.
A ewangelista Łukasz powie: pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. No ja nie znam lepszego obrazu, który by nam udowadniał, że Jezus jest prawdziwym człowiekiem, że z całego człowieczeństwa ma między innymi układ nerwowy i ten układ nerwowy działa. Jezus przeżywa emocje, wręcz je somatyzuje. Soma, czyli ciało, emocje są wyrażone właśnie przez ciało, przez krwawy pot. Trwoga, lęk. No i w takich sytuacjach różnych naszych przeżyć potrzebujemy usłyszeć pytanie: potrzebujesz, żeby pobyć z Tobą? Możemy razem pobyć z Twoim lękiem, z tym wszystkim, co przeżywasz. Chyba do końca życia nie zapomnę obrazu. To był filmik, który widziałem w internecie. Nie wiem, czy to była Syria, czy Liban. Po bombardowaniu dwójka dzieci wyglądały na trzy, czteroletnie. Dziewczynka i chłopiec były w szpitalu, gdzieś tam warunki takie polowe wręcz na korytarzu. Te dzieci były całe zakurzone i albo tak zrozumiałem, albo tak było tam powiedziane, czy napisane, że rodzice tych dzieci zginęli w zamachu bombowym, czy jakaś rakieta spadła, te dzieci przeżyły ten, ten zamach, ten wybuch bomby i były całe zakurzone. I najbardziej, najwyraźniej była pokazana twarz tego chłopca. Miał całe takie czarne oczy, źrenice bardzo mocno otworzone, więc oczy takie czarne, przestraszone, pełne lęku i trząsł się. On się po prostu cały trząsł z tego lęku. Serce ściska myśl, czy znalazł się ktoś, kto te dzieci przytulił, ukoił, dał im poczucie bezpieczeństwa. Ksiądz Krzysztof Grzywocz był kiedyś w, na mszy świętej, czy na jakieś, to były modlitwy po mszy świętej, gdzieś w Warszawie u Dominikanów i w pewnym momencie okazało się, że jest jakaś dziewczynka, która się zachowuje tak, powiedzmy, niestandardowo, że krzyczy, że powiedzmy jest pełna agresji. No i niektórzy tam już orzekli, między innymi niektórzy Dominikanie byli skłonni to stwierdzić, że jest opętana, że może trzeba, chyba tam jakaś modlitwa trwała, że trzeba się nad nią modlić, a może nawet egzorcyzmować. A ksiądz Krzysztof Grzywocz podszedł do tej dziewczynki Spytał się jej, jak masz na imię, no powiedzmy Kasia. Kasiu, nie bój się, wszystko będzie dobrze. I przytulił ją tak serdecznie. Kasia się uspokoiła, przestała krzyczeć, przestała się szarpać, przestała się rzucać. No i później gdzieś tam rozpisali się w jakimś artykule informacji, ksiądz Krzysztof Grzywocz wyrzucił złego ducha z dziewczynki. Nie wiemy, czy tam była jakaś sprawa duchowa, ale bardzo wiele wskazuje na to, że ona się po prostu bała. Kiedy się boimy, nasz lęk ma siostrę bliźniaczkę, agresję, która ma nam dać też siłę do obrony. Więc dziewczynka się bała, jeszcze ją zbyt szybko ocenili, że jest opętana, to za chwilę pewnie łapali za ręce, nogi, będziemy egzorcyzmować. Jak ją gdzieś tam złapali, w-, ścisnęli, no to pewnie jeszcze bardziej się przestraszyła, jeszcze bardziej była agresywna. A potrzebowała obecności, wysłuchania, serdeczności, przytulenia. Można powiedzieć, że ksiądz Krzysztof przytulił, przytulił jej lęk i ustała też agresja. Na facebookowym profilu Dziecięca Psychologia czytamy: Dzieci często przychodzą do nas z jakimś problemem, z opowieścią o tym, co wydarzyło się w szkole, na podwórku, w relacji z rówieśnikiem, z emocjami, które są dla nich trudne, z napięciem, którego jeszcze nie potrafią nazwać, z lękiem, smutkiem albo złością, która domaga się zrozumienia. My, dorośli, często z najlepszych intencji od razu uruchamiamy tryb działania. Jest w nas przekonanie, że tak trzeba, że, że pewnie chodzi o to, by jak najszybciej zadziałać, podać konkret. Proponujemy rozwiązania, rady, czasami całe mnóstwo. Czasami przerywamy w pół zdania, żeby już pomóc. A przecież nie zawsze o to chodzi. Często dziecko chce po prostu być usłyszane, zobaczone w tym, co czuje. Potrzebuje, żeby ktoś przyjął to, co dzieje się w jego środku, bez poprawiania, bez naprawiania. Potrzebuje naszej obecności, nie planu naprawczego. I jasne, czasami dziecko chce też porozmawiać o tym, co można zrobić, ale zanim przejdziemy do rozwiązania, warto najpierw pobyć przy emocji, otulić, wysłuchać, ojojać. Oczywiście to ojojać to jest taki symbol, bo można powiedzieć ojojoj albo coś innego, co jest takim znakiem uważności, troski. A potem zapytać, chcesz usłyszeć, jaki mam na to pomysł? Potrzebujesz pomocy, żeby to jakoś rozwiązać? Chcesz się wspólnie zastanowić, co można z tym zrobić?
Dzieci częściej niż nam się wydaje potrafią odpowiedzieć na te pytania. A jeśli mówią tak, weźmy kartkę, kredki, długopis, zróbmy wspólną burzę mózgów, nie narzucajmy, tylko szukajmy razem i bądźmy obecni. Obecność. Bóg to słuchająca obecność, to milczące współczucie. Kontemplacja to spotkanie z Jego milczącym współczuciem. Bóg przez swoją ciszę pełną obecności mówi do Ciebie, siostro i bracie, potrzebujesz, żeby z Tobą pobyć? I najpierw jest zawsze pytanie, zaproszenie, bo On jest miłośnikiem wolności i nigdy z buciorami nieproszony nie wejdzie do Twojego serca. Dlaczego? Bo jest miłośnikiem wolności, ale też dlatego, że On już tam jest. On już jest w Twoim sercu. On już jest w Twoim, w Twojej osobie, bo On Cię cały czas swoją miłością podtrzymuje w istnieniu. On jest w naszych sercach, a my jesteśmy w Jego sercu, kołysani z czułością w Jego sercu. Święty Paweł powie, w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Pan Bóg przez milczące współczucie, przez swoją ciszę mówi: jestem przy Tobie i będę z Tobą w Twoim lęku, smutku, poczuciu bezradności, ale też w nadziei na nowe życie, w radości, w pokoju serca.